Dobrze. Po babci Wandzie proszę również babcię Marię. Po babci Marii poproszę babcię Mariannę. O, babcia Marianna już wie, o co chodzi. Świetnie. Po babci Mariannie poproszę dziadka Wiktora. Dziadek? Jest dziadek, bardzo dobrze. Oraz po dziadku Wiktorze poproszę ciocię Cecylię. Proszę bardzo. Wszyscy są w komplecie, moi drodzy. My w tej chwili wszyscy odśpiewamy dla wszystkich dziadków, babci i cioci sto lat, a w tym czasie para młoda wręczy im kwiatki.
Nie przedłużać, nie przedłużać. Mateusz, to przez ciebie wszystko.
I wielkie brawa dla naszych seniorów. Widać, jesteście na pary młodej ważnymi osobami. O tym świadczą te kwiatki i te podziękowania. Dziękuję Państwu serdecznie. A my po tych wzruszeniach.